Cześć. Myślę, że znamy się już na tyle długo, że mogę Ci zdradzić jeden ze swoich sekretów. Otóż w dzisiejszym odcinku opowiem, w jaki sposób korzystać bezpłatnie z biznes lounge na lotniskach, czyli saloników biznesowych, gdzie przed swoim lotem możesz w komfortowych biznesowych warunkach odpocząć, poglądać sobie telewizję albo poczytać biznesową prasę, zjeść bezpłatnie, napić się bezpłatnego alkoholu, czy też po prostu popracować sobie na komputerze z bezpłatnym, bardzo szybkim i dobrym Wi-Fi, które jest dużo lepsze niż to, które ludzie normalni mają na lotnisku bez odwiedzin w Business Lounge. Dwa sposoby na to, w jaki sposób robić to za darmo, w jaki sposób z takich saloników korzystać. Zachęcam do oglądania dzisiejszego odcinka. Pierwszy sposób na to, żeby bezpłatnie korzystać z biznesowych saloników na lotniskach, to taki oto kawałek plastiku. Zobaczcie, zasłoniłem trochę numer tej karty, żeby <laughs> nie ryzykować, bo nie wiadomo, kto tego bloga ogląda. Natomiast ta karta daje Ci możliwość tego, żeby korzystać z tego typu VIP-owskich miejsc bezpłatnie. Karta nazywa się Diners Club i bez problemu znajdziesz ją, wpisując w Google karta kredytowa Diners Club albo po prostu Diners, Enter. Jest to karta, która jest przyznawana przedsiębiorcom, ale nie tylko, również osobom indywidualnym. Jest to karta, która jest przede wszystkim bezpłatna, co jest istotne, i możesz ją otrzymać zaraz po wypełnieniu kilku prostych formularzy, kwestionariuszy i po odpowiedzi na kilka pytań, które Diners Ci zada. Posiadając taką kartę kredytową, masz możliwość wykorzystania 5 bezpłatnych wejść do saloników biznesowych rocznie, a warunki, które trzeba spełnić, żeby tą kartę dostać i korzystać z tych saloników, są takie, że przynajmniej 3 razy na miesiąc trzeba robić jakąś transakcję na tej karcie Diners. To jest normalna karta płatnicza, karta kredytowa. Wystarczy, że kupisz coś 3 razy po 10 zł i już aktywuje Ci się możliwość do tego, żeby wchodzić bezpłatnie do saloników biznesowych. A zakupy robisz i tak, więc za jakieś niewielkie kwoty, 3 transakcje miesięcznie, to pewnie nie będzie dla Ciebie zbyt obciążające. Pamiętaj jednak, że żeby dostać kartę Diners, trzeba się trochę postarać. Trzeba wypełnić odpowiedni formularz i mieć też odpowiednie przychody, ale teraz one już wcale nie są jakieś wyśrubowane. Kiedyś karta Diners była bardziej taka ekskluzywna, bardziej dla biznesmenów, dla ludzi bogatych. Teraz mam wrażenie, że rozdawana jest po prostu na lewo i prawo każdemu, kto się zgłosi, więc spróbuj, a jeśli ci się uda, to za pomocą tej karty już nigdy nie będziesz czekać w nudnych, dusznych kolejkach na lotnisku i nigdy nie będziesz musiał w mało komfortowych warunkach oczekiwać na swój lot. Tutaj będziesz mógł bezpłatnie napić się alkoholu, coś zjeść, poczytać biznesową prasę i za pomocą karty Diners 5 razy do roku taki salonik biznesowy jest po prostu za darmo.
Drugi sposób, już trochę rzadziej spotykany, to karta Miles and More. Karta, za pomocą której zbierasz tak zwane mile za swoje loty. Czyli za każdym razem, kiedy wykonujesz lot jedną z linii lotniczych, które są zrzeszone w sojuszu o nazwie Star Alliance, a między innymi jest to Lufthansa, Polskie Linie Lotnicze LOT, China Airways i tak dalej, i tak dalej. Tych linii jest tam bardzo dużo. Za każdym razem, kiedy taki lot odbędziesz, zbierasz sobie punkty. Karta Miles and More jest bezpłatna i niebieską wersję tej karty, ja już mam srebrną, do tego za chwilę wrócimy. Niebieską wersję tej karty otrzymujesz bezpłatnie, po prostu logując się na stronie milesandmore.com i zamawiając taką kartę. Kiedy już tą kartę otrzymasz, po każdym locie otrzymujesz punkty na swoje konto. I kiedy zdobędziesz tych punktów 30 tysięcy w ciągu jednego roku, albo kiedy wykonasz 30 odcinków płatnych podróży za pomocą samolotu, będziesz mógł odebrać właśnie taki srebrny plastik z Miles and More. A na niektórych lotniskach oznacza to, że bezpłatnie będziesz mógł, czy też będziesz mogła, korzystać właśnie z saloników biznesowych. Wielu ludzi myśli, że ja za te saloniki biznesowe płacę, natomiast prawda jest taka, że od kiedy zacząłem z nich korzystać, ani razu nie zapłaciłem ani złotówki za to, że w tych salonikach przebywam. I kiedy robię sobie zdjęcia i wrzucam na Instagram z jakiegoś biznes lounge'u, to wielu ludzi pewnie myśli, że to nie dla mnie. A tymczasem przyjmijcie teraz taką informację i zainspirujcie się tym, że zupełnie jest to darmowe. Co trzeba zrobić, żeby otrzymać srebrny plastik Miles and More? Otóż dużo łatwiej jest przelatać w cudzysłowie 30 odcinków lotu niż zebrać 30 tysięcy mil, bo 30 tysięcy mil w ciągu jednego roku to jest dość dużo. Musiałbyś pewnie odbyć kilka lotów również międzykontynentalnych. Natomiast stosunkowo łatwo i tanio można zrobić 30 odcinków podróży w ciągu jednego roku. Wydaje ci się to przerażające? Wydaje ci się to nie na twoją kieszeń? Otóż chcę ci udowodnić, że się mylisz. Kiedyś miałem klienta w Gdańsku, a jako że jestem z Chorzowa, jakoś musiałem do tego klienta się dostawać. I okazuje się, że dużo tańszą opcją niż jazda samochodem Katowice-Gdańsk, czy też nawet jazda Intercity Katowice-Gdańsk, jest lot samolotem. Może cię to zaskoczy, ale bilet w obie strony z Katowic do Gdańska i z powrotem kosztował mnie z reguły coś w granicach 200 zł. Mało tego, były to 4 odcinki lotnicze i 4 różne loty, dlatego że polski lot lata akurat w taki sposób, że z Katowic leci najpierw do Warszawy, a dopiero z Warszawy do Gdańska. I czasami zdarzały mi się takie sytuacje, że ja leciałem do tego swojego klienta i rano wsiadałem w samolot w Katowicach, leciałem do Warszawy na lunch, potem leciałem do Gdańska, spotykałem się z tym klientem, a następnie z Gdańska do Warszawy i z Warszawy do Katowic wracałem tego samego dnia na kolację do swojego domu. Krótko mówiąc, dostawałem się z Katowic do Gdańska w jakieś 2,5 godziny, I oczywiście w tym samym czasie mniej więcej wracałem. Co to sprawiało? Sprawiało to, że w ciągu jednego dnia potrafiłem wykonać 4 loty, więc jeśli pomnożysz sobie to powiedzmy razy 7, razy 8, to 8 takich dni roboczych w ciągu roku sprawia, że masz już nalatane 30 odcinków lotu i otrzymujesz srebrny plastik Miles and More. Oczywiście ty nie musisz tam latać do klienta, jeśli jesteś z Katowic, możesz sobie po prostu polecieć na zakupy albo na plażę do Gdańska. I co się okazuje? Okazuje się, że 10 takich lotów to jest mniej więcej kwota około 2000 zł i po 10 takich odcinkach masz wylatane 40 odcinków lotów, które naliczają ci się na Miles and More. Więc nawet nie musisz 10 dni, wystarczy, że 7-8 dni sobie na to poświęcisz, wydasz może maksymalnie 1500-2000 zł w ciągu roku i taka karta później da Ci możliwość do tego, żeby korzystać z saloników biznesowych bezpłatnie. Serdecznie polecam, bo ja cenię sobie te saloniki nie tylko za to, że są trochę burżujskie i że można się tutaj poczuć jak prawdziwy biznesmen czy milioner, ale one są po prostu wygodne. Na lotniskach często stoi się w kolejkach, siedzi się w bardzo zatłoczonych miejscach, które są nieciekawe. Tutaj czujesz się jak prawdziwy lord, możesz dobrze zjeść, dobrze się napić, możesz poczytać biznesową prasę i nie trzeba za to płacić. To jest właśnie to, co lubię w MentalPower, że niekiedy nie chodzi o to, żeby robić rzeczy trudne. Niekiedy chodzi o to, żeby przełamać jakiś swój stereotyp, jakiś sposób myślenia, który był do dzisiaj, wymienić go na nowy i korzystać z życia bardziej niż dotychczas. Tyle na dziś. Ja kładę się na swój bezpłatny fotel masujący przed lotem na Bali i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia za tydzień. W Azji te saloniki VIP-owskie nazywają się następująco, czyli saloniki, ale nie przejmujcie się, siedzą w nich również mili ludzie.